Siemanko, witam was. Dobra, przed wstępem powiem wam po prostu, nie będę przechodzić całej gry, bo to by trwało według mnie za długo, więc zrobię kawałek gry. No to i tak ciekawe, <laughs> co to za playlisty, tego nie było. No i przechodzimy już do gry. Mamy tutaj ciebie, mamy tutaj... To jest ta postać z quizu. Dobra, zaczynamy. No standardowo zegar. Nawet nie będę ten czytał, co się dzieje. Ale dobra. Sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. No na początek mamy drona, ale nie mogę z niego korzystać tak jak zawsze. Co jest? Ja? Nie.
Glad to see you've made it.
Co tu leży?
I don't know how you did it, but then again, you survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised.
Cieszę się, ja też się cieszę, że przetrwałem.
Also, again, I apologize for hitting you over the head. In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face.
Więc
You see, for whatever reason, I'm prone to violent instincts, and I do not trust myself to not give in to them again.
no wiem, że chciałeś że nie chciałeś tego robić, ale
I have locked myself inside of a surveillance room.
cóż, taką ma moc potwory z Garten of Banban.
That way I can help without being a danger to you. We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry. There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned for quite some time now.
Wszystko zniknęło. Ale ciekawi mnie, co to jest. Bo nic ciekawego.
So just make sure not to fall.
Tu uważaj tylko, żeby nie spaść. Dobra.
As for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does.
Idźmy do twojej dzieci. Znam kogoś, kto wie. Kto wie? Ty wiesz?
Head to the aquatic sector.
Ty wiesz?
That's where he resides.
Tam przebywa. Tylko jedno się kojarzy z sektorem wodnym. Stinger Flynn. Ten gość. W quizie pamiętam, że był screen, że widzieliśmy go, ale nie widziałem w całości, czy on faktycznie tak wygląda, tylko nie masz taśmy do odtwarzania. A czemu nie? No. Początek. Aha, będę tutaj wciskać guziki. To były po prostu baterie. Ten one says, a to jest Queen Bouncelino. A raczej Bouncelia, dobra.
Jak oglądam swoje odcinki, to słyszę, że mówię cicho, ale jak możecie coś zrozumieć, to dzięki. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj mamy pokój. Znowu gadasz? Co to? Kolejne rzeczy, które będę musiał zbierać.
It just hit me that you need the keycard to operate the cable car. Shouldn't be too hard to find one.
Co?
Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
No, teraz mogę zebrać? Dzięki. Czyli to są kredki. Są jeszcze tutaj jakieś? Dobra. On mówi Ribbit? Ribbit? A Banban tu gra na jakimś ukulele albo jakiejś gitarze. Dobra, zbieramy dalej. O, tu ktoś rysował. Przy rysunkach zawsze coś musi być. No tu muszę wsadzać te kredki, okej. A więc wsadzamy. Jeszcze. Fajnie, że jest po polsku. To jest chyba ostatnie. Dobra. O, wiedziałem. O, karta. Nie zgadnę. Mam. Co to? Coś tu. Droga mama. Nie wiem dlaczego. To jest ta meduza. Ona jest przeklęta. Jak ona może być miła? Żadna postać w przedszkolu nie jest miła oprócz Banbana. Cleaner. Tu wypadnie dla mnie karta, czy tu będę musiał wsadzić tą kartę? Chyba będę musiał wsadzić, bo dostanę. Nie mam żadnych kredek do wsadzenia, więc trzeba było tylko wsadzić kredki, chyba nie? Już? Co było? <gasps> Wypadło! Czyli jednak zresztą możemy też karty. I co teraz? Dostanę coś? Tutaj nie ma, więc chyba muszę się cofnąć. Tu też nie. Karty. Nigdzie nie ma. Tu jest telewizja. Dobra, wracam w takim razie, skoro nie ma tu nic ciekawego. Tu jest Opera Bird.
O, teraz mogę tutaj wcisnij. Jest wodny, to jest wodny, aquatic. Więc chyba muszę udać się tutaj. Czyli dobrze. Tylko żebym nie spadł. Boże, to mnie tu przesuwa. Już jesteśmy. Dobrze, więc... Że co mam tu robić? Dobra, tutaj potrzebujemy pomarańczowy. Chyba nie mamy. O, to są te iksiki, rozumiem. Czyli najpierw ten, później ten i później ten. Gdzie ten dronik? Dobra, tu jest. Wciśnij. Dobrze. Kurczę, on musi najpierw ten, a później dopiero ten. Dobra, wciskaj ten. Teraz pójdzie tu i będzie tu. I co, teraz mam tam wejść, zgaduję. To pomieszczenie chyba tam nie wejdę. Mam tu pomarańczowa karta. To idziemy do tego pana właśnie teraz. W tym momencie. Ciekawe, czy mamy tu jeszcze jakieś przejście. Tutaj jest ten szelf. Co to tam jest? To jest jakaś misja, którą będziemy robić, ale to nie ma ten. Dobra. Dobra. Idziemy już do tego pana, bo nie chcę tu przedłużać. Także dobrze. Jak nie słychać, to zostawcie łapkę. W górę, a nie w dół. Nigdy łapki w dół. Nigdy nie dostałem, raczej nie dostanę. Albo w górę, albo żadnego. No. Trudno. Chociaż mogę też zostawiać tylko w dół. Zgaduję, że musimy przeskoczyć przez to. Aha. Miałem po prostu przez to przeskakiwać, okej. Dobrze. O, musimy się stać tutaj, no właśnie. Zaraz, coś jest. Tam jakiś guzik, który będziemy musieli kliknąć, okej. To tutaj. Dobra. O, tam coś też jest. Tej karty to trzeba.
Nie można, bo nie mam białej. Trudno, to w takim razie. O Boże, on ma chyba jakiś zakrwawiony oko. Jest taki wielki. Czy jednak to jest właśnie, bo było coś takiego, że były właśnie takie. Dronie, czemu nie mogę się ruszać? Dronie, dronie, dronie.
You've had a rough day, I can tell.
Mogę to przyznać.
You diligently wait for the moment you leave this wretched place with your child in hand. I can also tell.
Spełniające miejsce.
Not to undermine your efforts, but I fear that moment may never come.
Czyli ty też jesteś dobry?
I cannot let it happen, and I will gladly show you why, but after I do, you take my advice.
Nie będę włączać jeszcze nagrywania. Ja wiem kiedy.
Leave this place while you still can. Erase it from your memory. Move on and forget any of this ever happened, and I promise you, tomorrow will be a better day.
Dobra. Jakby on nas chce porwać chyba. Co to jest? Nie wygląda jak prawdziwe życie, tylko jakiś sen. Dziwny. A teraz jesteś taki mały.
Welcome to my home.
O.
Or at least, what was supposed to be my home. Down in the dark and cold depths of the facility, the circumstances force you to do things that are out of your nature.
Poczekajcie. Co tu jest pisane? Stinger Moba. Aha.
When I feel that I'm straying too far off my original course, I head to the room you have found me meditating in to mentally regroup.
To jest twoja Tu masz to. A gdzie dron? Nie mam drona, to znaczy, że to jest jakiś sen. To jest sen.
I come to this place, and then I'm reminded that what I'm fighting for is worth all of this pain and suffering.
On mnie uderzył i teraz jestem w śpiączce i coś mi się dziwnego śni.
Of course, none of this is real, but it all could be.
Dobra, nie wiem, czy to prawda, ale na pewno to mam teraz sen. To jest sen.
I have never had actual sun rays touch my skin.
Dobra, idźmy na...
Can you imagine that?
Boże, tam się kąpie ta wielka ręka.
And I yearn for the day that they finally do.
I wiem, że to nie jest ręka Jumbo Josha,
I need the children to achieve that. But do not worry. I will practice the safest of procedures.
tylko po prostu to jest taki księżyc.
Whatever I decide to do with the adults, I will make sure to keep one alive and sane so that the surviving children are delivered to the surface safe and sound.
Idźmy zobaczyć, co są te krzesełka.
And of course, deliver me to where I choose to be.
Okej, tu są też chapter drugiego. Piłki.
Oh, to live the single life of a completely brainless jellyfish, just munching on shrimp and avoiding getting eaten by turtles all day.
Jeszcze się zastanawiam, co trzeba robić tutaj. On tak gada i gada i pewnie zaraz będzie jakaś misja, że będziemy przed tym uciekać albo przed tym.
You never appreciate how calming it is to have no conscience until you have one.
Ten nie jest groźny, bo on tylko gada i on pomaga.
I admire your courage, so I'm giving you the chance to walk away.
Może ten zaraz się ze złości i będziemy uciekać przez morze i strzelać w niego kulami wodnymi albo piachem.
Take it, and that way you will be for letting me a chance to
Jeżeli zgłosi coś. Tu są te konewki, czyli te głupie dzieci, a tutaj mamy kręgę, czyli Nie wiem, jakie one tam były. O, jest. Czapki bomby.
No liver, no intestines, but most importantly, no pancreas.
Nie, Banban, co ty ze sobą zrobiłeś?
You, sir, need to have more organs.
Co się stało z twoją twarzą, ty mi wytłumacz.
What am I supposed to eat when there's nothing to eat? Guess I'm going to have to look elsewhere.
Szukaj gdzie indziej. Myślałem, że jesteś miłym ziomkiem. A tu się okazuje, że ty się zmieniłeś. Coś mówił, że faktycznie zamknął się na bezpieczną odległość, czyli coś go mutuje, ale on tego nie chce. Teraz jestem z kolei meduzą. To na pewno sen, bo znowu mam taki przetargany ekran. O, karta. To jest ta misja z chaptera drugiego, że trzeba było z armat strzelać. A drugim przyciskiem myszki. Teraz będziemy rękami strzelać, o Boże. Okej. Dobra. Dobra. Dobra, myślałem, że tam pójdzie. Ej, szybko, szybko! Dobra, zdążyłem. Ej! Zepsułem! Zepsułem. Teraz będzie z tej strony. Zgaduję. Ej, co? Ja coś zepsułem w tym czasie. Okej, ale to jest dalej już. Dobra. Tutaj już się chyba nie da zepsuć. Ostatnia runda, czyli szybko zleciało. <laughs> Ja to po prostu zepsułem.
Jak to nie na dole, to które? Szybko! Dobra, udało mi się z dołu. A myślałem, że będzie na dole. Dobra, to. Na dół, na dół, na dół. Na równo. Z tej strony. Po prostu zepsułem. O, jest, jest! Dobra, tutaj potrzebujemy wcisnąć ten guzik. Więc, dobra, idziemy. Będę mówić głośniej teraz. Dobra. Nie! Nie ruszaj się.
You are not one of them. You are new.
Mogę strzelać?
You need to hide. They are coming.
Mogę się ruszać? Chyba zaraz mnie zje. Nie, nie zjadła mnie. Ej! Chcę iść tam. Koniec gry, naprawdę. Nie. Sheriff of the Mission to jest to pomieszczenie, które ja na starcie jak wchodziłem do Stinger Flynna. O, fajnie, ale fajnie. To szczerze. 10 kryminalistów. Tutaj jeden. Dobra, czy muszę znaleźć kryminalistów? Tutaj już siedzi kilka. Dobra, tu mamy też jakiś. Na górze też pewnie będą. Bossum. Czy jakieś potrzebne? <gasps> Tajny przycisk. O, teraz będę robić parkour. O! Stąd? Nie, nie dam rady. Stąd się udało.
Nie wiem, ja chyba muszę... Nie mogę tam chyba wskoczyć, spróbuję po prostu wziąć normalnie. O! Jest, mam... To jest nagranie! Nagranie mam. Czyli pójdziemy na początek gry i je otworzymy. Dobra, mamy... To już wszyscy? Łapię was, nie mogę tu wejść. Jeszcze? Kto tu się jeszcze ukrywa? Ja jestem szeryfem. Aha, tu są dwa ostatnie. Po drugiej stronie żadne. Co jest? Dobra. Tu mamy czapkę. Dobra, myślałem, że to jest coś innego, ale też to dobre. I w ogóle chcę... Jestem ciekawy w ogóle, co jest na tym nagraniu. Jeszcze raz to dwóch. To więzienie. Tutaj, tutaj. Dobrze. Nie no. Co, otworzy się to? No właśnie. Karta. Tutaj trzeba. Tutaj tą kartę trzeba, okej. Tu trzeba potem teraz skakać. Rozumiem. A wcześniej były tylko pierwsze trzy. Co jest?
Jest, udało się. I właśnie, wiedziałem. Teraz idziemy to otworzyć. Już będziemy kończyć odcinek potem. Co tu się ukrywa? O, to się ukrywa. A niczego do otworzenia, a to nie było. A, tutaj trzeba płyt audio, ja dostałem nagranie. Dobra, coś tu jest. Dobra, nie wiem, ale idziemy już do tego sektora na linę. O, to jest dziewczyna na niebo. Just need to look. Dobra, nie będę wam tego czytał, bo chyba zdążyliście.
What happened to you is one of Stinger Flynn's tricks.
To ci...
He left for the progressive sector, but we have something more important to deal with right now.
<gasps> Jak on mógł mnie okłamać?
See Nabnab's room? It's open now, which means he's inside.
Chyba nie mogę tam wrócić.
He's on the hunt, and it's too dangerous to do anything in his state. We have to deal with him.
Drogę.
Luckily, I have a solution.
Dobrze. Czy to ta inne miejsce? No. Dobra, idziemy to otworzyć. O. Co to jest? To jest ten szeryf i on tu skacze. Tak jak ja skakałem przed chwilą. Dobrze. Okej, to jest chyba jakaś cela. Kamery? Dobra. Myślę, że nie będę więcej robić. Żegnam się z wami, pa.